Chwała Bogu, bracia, siostry. Chciałbym dzisiaj, wziąłem ze sobą jeszcze śpiewnik. To jest ze zboru swojego, nie wziąłem akurat, zostawiłem w domu. Ale wiecie, czytałem historię tego śpiewnika. W zasadzie jak on powstał. Wiemy, że to nie, nie w tym wieku, to przez lata, to określę przez wieki. Nie chodzi o to, żebym tutaj przytaczał wszystkie, tą całą historię tego powstania śpiewnika Pielgrzyma. Tylko po prostu bardzo mnie zaciekawiło. Ludzie, którzy mieli taką społeczność z Bogiem, którzy mieli taką bliskość z Bogiem, którzy coś przeżywali, tworzyli pieśni, które my dzisiaj śpiewamy. Tu akurat ten śpiewnik nawet zaczyna się od czternastej, no kartki już wleciały, ma swoje lata. Nie są oczywiście autorami Polacy, bo w większości są z zagranicy, wiecie, ale jest taka pieśń, pieśń, która brzmi: gdy na ten świat spoglądam, wielki Boży coś go stworzył. piętnaście, nie? Znamy, chyba śpiewamy. Człowiek ten, tak jak czytam, czytałem tą historię, przyszło to do niego w ten sposób, gdy szedł i była burza, a on szedł właśnie. Wiecie, zobaczył tą wielkość Boga, tak sobie pomyślałem. Ja, kiedyś brat Adam chyba usługiwał na tym e, śpiewnym, czy usługiwał o pieśniach. A to nie, tak jak powiedziałem, nie chciałbym przytaczać całą historię, ale po prostu zwróciłem uwagę na to, że ludzie w czasie swojej, tak to nazwę, pielgrzymki, śpiewali pieśni. Nawet taka jest pieśń, która mówi: ze śpiewem będę szedł e, przez ten świat. I tak mi tak sobie weszło do mojego serca, to jak to określę, wiecie, że pielgrzym, sama nazwa dla człowieka, który pielgrzymuje. Chciałbym dzisiaj właśnie, byśmy że w zasadzie przypomnieli temat właśnie pielgrzymki, że my wszyscy jesteśmy, bracia i siostry, pielgrzymami. I ciekawe określenie słowa pielgrzym. No dzisiaj tak nie ma chyba, nie? Żeby tam ktoś tego szedł, czy, ale ciekawe słowa jest, co znaczy pielgrzym. Tak to określę, tak też no, uważają, że pielgrzym inaczej cudzoziemiec. Ten, który gdzieś zdąża, cały czas idzie. Wiecie, list do Hebrajczyków. Otwórzmy sobie ten list do Hebrajczyków i w tym liście do Hebrajczyków czytamy na ten temat właśnie.
List do Hebrajczyków, tu są o mężach wiary, jest opisany rozdział jedenasty. W tym rozdziale my czytamy też, będę czytał rozdział jedenasty, rozdział jedenastego od trzynastego wersetu do szesnastego. Pisze tak. Wszyscy oni poumierali w wierze, nie otrzymawszy tego, co ogłosiły obietnice, lecz ujrzeli i powitali je z dala, wyznawali też, że są gośćmi i pielgrzymami na ziemi. Bo ci, którzy tak mówią, okazują, że ojczyzny szukają. I gdyby mieli na tę myśli tę, z której wyszli, byliby mieli sposobność, aby do niej powrócić. Lecz oni zdążali do lepszej, to jest do niebieskiej, dlatego Bóg nie wstydzi, nie wstydzi się być nazywany przed nich Bogiem, gdyż przygotował dla nich miasta. A więc my jak tutaj przeczytaliśmy, bracia, siostry, te słowa, to ci mężowie Boży, którzy pielgrzymowali, oni wyznawali, że są pielgrzymami, że oni zdążają do tego miasta, do tej ojczyzny. E, Tak jest napisane tutaj. To nie tylko my dzisiaj pielgrzymujemy, ale w Starym Testamencie. Oczywiście oni wierzą, oni poumierali, jak pisze tutaj, możemy przeczytać, bracia, siostry. No i oczywiście możemy zadać sobie pytanie, no w czym my mamy pielgrzymować? Dokładnie apostoł Paweł w liście do Koryntian jest tak napisane, że e, gdyż w pielgrzymowaniu, a gdyż pielgrzym... przeczytajmy sobie lepiej to. Drugi list apostoła Pawła do Koryntian, drugi, drugi list, to będzie piąty rozdział. Tak, drugi list świętego Pawła do Koryntian, piąty rozdział i siódmy werset. Pisze tak, gdyż w wierze, a nie w oglądaniu pielgrzymujemy. Gdyż w wierze, a nie oglądaniu pielgrzymujemy. Bracia i siostry, jesteśmy w pielgrzymce, jako pielgrzymi, jako wychodcy, cudzoziemcy. Zresztą w niejednym miejscu Boże Słowo mówi, że nasza ojczyzna przecież jest w niebie. My tylko przychodniami jesteśmy tutaj na krótko, nasza pielgrzymka, ale wiecie, tak popatrzyłem sobie też na Stary Testament i yy, co pokazuje nam Stary Testament. Jest takie wydarzenie, znamy je chyba bardzo dobrze, jak kiedy Józef był w Egipcie, kiedy jego bracia przyszli, kiedy już yy, najpierw, to on ich przedstawił yy, faraonowi, a później osobiście swojego ojca przedstawił, yy, stawił przed faraona yy, Józef, Jakuba. Ja chciałbym, abyśmy sobie przypomnieli, bo tam ciekawe słowa użył, zobaczmy, w pierwszej księdze Mojżeszowej Jakub mówi. To będzie pierwsza księga Mojżeszowa, czterdziesty siódmy rozdział.
Te kilka wersetów przeczytajmy sobie, przypomnijmy sobie w zasadzie. czterdziesty siódmy rozdział pierwszej Księgi Mojżeszowej. Będę czytał od siódmego wersetu do dziewiątego. Pisze tak. Potem wprowadził Józef Jakuba, ojca swego, i przedstawił go faraonowi. Jakub zaś pobłogosławił faraona i rzekł faraon do Jakuba: ile jest lat życia twego? Jakub powiedział faraonowi: czas mego pielgrzymowania wynosi sto trzydzieści lat. Krótki i zły był czas życia mojego i nie dosięgnął lat życia ojców moich w czasie ich pielgrzymowania. Ciekawe określenie. On określił właśnie swoje życie no, jako pielgrzymką na tej ziemi. Krótki i zły był czas. My możemy przeczytać sobie Jakuba, jak po prostu on musiał pracować, jak był, no, miał, był oszukiwany, on musiał, ale on określił właśnie, że on jest tym pielgrzymem. Wiecie, to jest takie, ktoś czuje się, że nie jestem stąd, to ja tylko chwilowo jestem tym pielgrzymem, który idę. I tak samo jak tutaj Jakub powiedział do faraona, tyle lat jest mojego życia i nie tylko ja, ale moi ojcowie też pielgrzymowali na tej ziemi. I jeszcze jedna rzecz. Tutaj w tych księgach mojżeszowych, wiecie, my wiemy, że jest opisane, jak Pan Bóg cudowną swoją ręką wyprowadził Izraela z Egiptu. Cudownie. I oni mieli właśnie no, pielgrzymować. Oni mieli dojść do tego celu, do tego ojczyzny, ojczyzny tej, e, której określił, no, jest tam tak pięknie użyte, opływającą w mleko i miód. Cudowna to była ojczyzna. Wiecie, jest obietnica. Oni, no, e, Bóg swoją tą mocną ręką przez wiele znaków, cudów wyprowadza Izraela. Wiecie, no jak, tak ja sobie myślę, jak tak może być niewolnik, któremu nie wolno nic, jak to się mówi, który jest sługą tylko i słucha swojego Pana, bo tacy byli przecież w Izraelu, ale Bóg wielki cud czyni, wyprowadza ich, wyciąga ich właśnie spod jarzma, spod niewoli, pod władzy i prowadzi ich właśnie. I mówi, że będą pielgrzymowali, obiecują ziemię obiecaną, tą, gdzie będą wolnymi, gdy posiadali coś, bo oni przecież niewolnikami byli w, w Egipcie. Ale my jak czytamy, to oni w wielu miejscach w czasie swojej pielgrzymki szemrali, narzekali, byli niezadowoleni, a to to im się nie podobało. Wiecie, mieli obietnicę. Ja chciałbym, abyśmy popatrzyli, bracia i siostry, patrząc się na naszą, na nasze życie właśnie. Czy w naszym życiu tak nie jest? Bo my też jesteśmy pielgrzymami. Kiedyś skończy się kres naszej pielgrzymki.
Może być tak, że Pan Jezus przyjdzie, nie wiemy kiedy, za naszego życia, a może być tak właśnie, że odejdziemy. Ale jakie prowadzimy życie właśnie? Czy takie, to jest dla nas przestrogą jest napisane. Pisze, że dla naszego przykładu, przyszło to na nich, dla naszego przykładu, abyśmy złych rzeczy nie pożądali. Wiecie, przypomnijmy sobie takie dwa miejsca z tej, z takiej, no, z tej ksiąg mojżeszowych, czwartego, czwartej Księgi Mojżeszowej, właśnie pokazującej, co robili w czasie swojej pielgrzymki właśnie ten Izrael. To jest taka dla nas, dla nas wszystkich oczywiście, jest dla nas taka przestroga, abyśmy no nie pożądali, nie, nie robili tego. Zwróćmy uwagę. Czwarta Księga Mojżeszowa, rozdział czternasty. Najpierw weźmiemy, otworzymy sobie. Czwarta Księga Mojżeszowa, rozdział czternasty. Będę czytał od, od drugiego wersetu do czwartego. Pisze tak. I szemrali wszyscy synowie izraelscy przeciwko Mojżeszowi i Aaronowi i mówili, mówił cały zbór do nich: obyśmy byli pomarli w Egipcie albo na tej pustyni, obyśmy pomarli. Po cóż Pan prowadzi nas do tej ziemi, abyśmy padli od miecza, aby nasze żony i dzieci stały się łupem? Czy nie lepiej nam wrócić do Egiptu? I mówili jeden do drugiego: obierzmy sobie wodza i wróćmy do Egiptu. Przecież oni wyszli jako e, ci pielgrzymi i oni mieli pielgrzymować, ale zwróćmy, co, co w ich sercu było, jak e, no, szemrali, narzekali. No po cośmy tu wyszli? My jak czytamy, bracia, siostry, to tylko mówię dwa przykłady, że non stop narzekali, a to mięsa nie ma, a to wody, wiecie, no, no przecież Pan Bóg wyprowadzając obietnicę, dając, to on zatroszczy się. Ale jednak jest tak gdzieś ten pielgrzym, który miał pielgrzymować, narzekał. My wiemy, że z tych ludzi, którzy wyszli, to nikt nie przeszedł tam. Dwóch tylko weszło z tego pokolenia do ziemi tej obiecanej. Pomarli po prostu. Jeszcze jedno miejsce, to jest dla naszej takiej no, przestrogi, ale z jedenastego rozdziału tej czwartej Księgi Mojżeszowej, jedenasty rozdział, piąty i szósty, piąty i szósty werset. jedenasty rozdział czwartej Księgi Mojżeszowej, piąty i szósty werset mówi tak. Przypominamy sobie ryby, któreśmy jadali w Egipcie za darmo, i ogórki, dynie, i pory, i cebulę, i czosnek. A teraz opadliśmy sił, bo nie mamy nic, a musimy patrzeć tylko na tę mannę. No i Tak, tak oni to w swoim sercu mieli, a, a tak naprawdę, bracia i siostry, to przecież oni niewolnikami tam byli. Musieli wykonywać to, co im było tam zlecone. Ciemiężyli ten ciemięża, przecież ten krzyk, który oni wołali do Boga, to doszedł. Pan Bóg przyszedł ze swoją łaską właśnie do nich i wyprowadził ich, uwolnił ich od, od faraona, od władzy. A jednak oni narzekali, szemrali. Mówię, to na pewno dobrze znamy, ale wiecie, warto sobie przypomnieć. Apostoł Piotr w swoim liście też napisał o tym i to dwa razy. Napisał, że jest ten list, który przypomnę wam, no nie? Albo że nawet jak on odejdzie, żeby nam przypominać, abyśmy mieli takie to świeże, abyśmy no, mieli to w pamięci, aby gdzieś to nie umkło nam, bracia i siostry. I wiecie, Pan Jezus kiedyś powiedział podobne słowa, jeśli chodzi o te przykłady, że ludzie, tak jak w Izraelu właśnie wracali, bo uważali, że tam lepiej, że te ogórki, te dynie, te jedzenie, wiecie, to tam było lepiej, niż na tej pustyni mamy iść. No ale przecież tam w tych księgach mojżeszowych pisze, że gdy szli, to sandały im się nie wytarły, kolana nie były spuchnięte. Pan Bóg troszczył się o nich. Pan Jezus powiedział takie słowa. W Ewangelii według świętego Łukasza przeczytajmy. Powiedział takie słowa. Dziewiąty rozdział, dziewiąty rozdział, sześćdziesiąty drugi werset. Mówi tak, Pan Jezus powiedział tak. A Jezus rzekł do niego, żaden, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Żaden, który przyłoży rękę do pługa i ogląda się wstecz. No nie jestem, bracia, siostry, rolnikiem tutaj. No może brat Emil mógłby coś powiedzieć, ale no dzisiaj to są maszyny do tego pługa, no nie? Bo to maszyna je, tam traktor, jak tam jedzie, tam orze, co nie? Ale kiedyś byłem na zjeździe młodszy, tej młodszej młodzieży, to byli gimnazjaliści i był taki właśnie ten temat. I nawet ten jeden z braci pługa, pług przyniósł i pokazał tej młodzieży, jak wygląda pług. Że ten, który przykłada rękę do pługa, to musisz dwoma rękoma chwycić, wcisnąć i ten, który ciągnie, ty musisz pilnować i cały czas przed siebie patrzeć. Bo gdy obrócisz się, to ten pług wyjdzie spod tej, ja nie wiem, jak to się nazywa, ale on tam nam tłumaczył, pamiętam. To jest niesamowicie trafne, co nie? Tak samo jak ci w Izraelu, bracia i siostry, którzy byli, oni się oglądali za siebie.
Wyszli, byli pielgrzymami, ale wiecie, no te ogórki, te dynie, no lepiej nam tu i dla nas jest to taka przestroga, byśmy tych złe, złych rzeczy nie pożądali właśnie, bo my tylko przecież pielgrzymujemy. E, Jesteśmy pielgrzymi na tym. Nasza ojczyzna jest w niebie. Tam mamy patrzeć, tam swój zwrócić wzrok. Tak mówi Boże Słowo, list do, Kol- do Kolosan. Ale wiecie, to jeszcze my mamy pielgrzymować w wierze, ale nie tylko, bo pielgrzymujemy też w miłości, no, mamy się przeoblec właśnie w miłość, uniżenie, pokorę. O tych sprawach my się niejednokrotnie słyszeliśmy, bracia i siostry, ale to jest nasza taka pielgrzymka. Chciałbym, abyśmy jeszcze popatrzyli do listu do Hebrajczyków, przeczytali. Jeszcze raz wrócimy, w zasadzie jeszcze dwa razy wrócimy do tego listu, który mówi w dziesiątym rozdziale. W dziesiątym rozdziale będę czytał no, od trzydziestego piątego wersetu. List do Hebrajczyków, dziesiąty rozdział, od trzydziestego piątego wersetu. Pisze w ten sposób. Nie porzucajcie więc ufności waszej, która ma wielką zapłatę, albowiem wytrwałości wam potrzeba, abyście, gdy wypełnicie wolę Bożą, dostąpili tego, co obiecał. Bo jeszcze tylko małą chwilę, a przyjdzie ten, który ma przyjść i nie będzie zwlekał. A sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie, lecz jeżeli się cofnie, nie będzie dusza moja miała w nim upodobania. Lecz my nie jesteśmy z tych, którzy się cofają i giną, lecz z tych, którzy wierzą i zachowują duszę. Ja myślę, że to bardzo ważne słowo są, słowa są, żeby w czasie naszej pielgrzymki gdzieś nie zatrzymać się. No bo pielgrzym cały czas idzie. To nie jest tak, że on, on cały czas idzie, ale wiecie, jest taki werset jeszcze mocniejszy. Później go przeczytamy, ale to o co mi chodzi? O to chodzi, że pielgrzym w czasie swojej pielgrzymki idzie. Tak jak my pielgrzymujemy w wierze, w miłości, mamy przeoblec się właśnie w Chrystusa. No, je, więc pielgrzym na tym, na, nasza na tym polega właśnie pielgrzymka, ale żeby czasami nie było tak, żeby coś porzucić, bracia i siostry, zostawić. Wyszliśmy i gdzieś, no, zawracamy. Nie mamy już może wiary, nie możemy, nie mamy jakiejś ufności, gdzieś nadziei. Żeby tego, bracia i siostry, nie było, bo Boże, Boże Słowo nas e, przestrzega. Ja chciałbym jeszcze jedną rzecz, e, może z tego pielgrzyma, no nie jedną, ale jeszcze przeczytać e, jeszcze, jeszcze jedną rzecz. Z tego pielgrzyma, e, bo jest wiele pieśni i wiele pieśni my śpiewamy, ale chciałbym tylko jedną zwrotkę przeczytać z jednej pieśni. E, Tej pieśni czterysta pięćdziesiąt dziewięć, pierwszą zwrotkę.
Nie wiem, czy chyba będziemy mieli tutaj czterysta pięćdziesiąt dziewięć. Tak, jest wiele pieśni na ten temat, które mówią o pielgrzymowaniu. Pierwsza zwrotka mówi tak. Pielgrzymem jestem do niebios stron. Mym życiem, mym wszystkim jest Jezus. Ojczyzna cudna, gdzie lśni się On, jedynym pragnieniem mym Jezus. Tak. Pielgrzymem jestem do niebios stron. Ale ten werset mówi, który się refren się śpiewa, mówi: Jezus jest moim pragnieniem, Jezus mym jest pragnieniem, bracia i siostry. Bo my pielgrzymujemy do naszego Pana, do tej ojczyzny, do tej ojczyzny niebieskiej, gdzie jest spokój, gdzie jest radość, gdzie jest miłość. Ta ojczyzna jest całkowicie inna. Pan Jezus kiedyś, kiedy stał już przed Piłatem i Piłat zapytał się go, czy ty jesteś królem? On powiedział tak. Ale ojczyzna ta nie pochodzi na tym świecie, bo słudzy by się bili tutaj. Bracia i siostry, pielgrzymem jestem na tej ziemi. Wiecie, jeszcze tak zostawiłem sobie na koniec taki jeden werset, też z listu do e, e, Hebrajczyków. E, uważam bardzo fajny i to jest naprawdę mocny werset, który nas powinien e, mocno zachęcić. Z dwunastego rozdziału i od pierwszego wersetu. Czy przeczytajmy go wspólnie razem? Pisze tak. Przeto i my, mając około siebie tak wielki obłok świadków, złożywszy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas usidla, biegnijmy wytrwale wyścigu, który jest przed nami. Patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który zamiast doznanej, doznać należytej mu radości, wycierpiał krzyż, nie bacząc na jego hańbę, i usiadł po prawicy tronu Bożego. Przeto pomyślcie o tym, który od grzeszników zniósł tak wielkie sprzeciwy wobec siebie, abyście nie upadali na duchu utrudzeni. I to, co mnie tutaj tak, tak mocno przemówiło, bracia i siostry, to przeto, przeto i my stoją, mając koło siebie tak wielki obłok świadków. Ale tam nie pisze, żebyśmy szli jako pielgrzymi. Pielgrzym idzie, no tak rozumiem, nie wiem ile kilometrów, może i trzydzieści dziennie, bo tak chyba pielgrzymi robili dziennie, ale tam pisze, biegnijmy wytrwale, wiecie, żeby to zrobić. I tu jest napisane dalej, patrząc na Jezusa, biegnę za Jezusem, to się nie obejrzę do tyłu. Bo to na pewno się przewróci człowiek, nie da rady. To prawa fizyki chyba takie są, nie? Jakby nie było, no nie? Ale bracia i siostry, i tak te słowa chciałem nam tak zachęcić do tego, abyśmy no, pielgrzymowali, żebyśmy czasami gdzieś nie zatrzymali się, a nie, nie mówię tutaj, tak wspomniałem o tym, żeby się cofnąć jeszcze.
Bo widzimy, jaki kres jest tego wszystkiego. To Boże Słowo nas przestrzega. Bo w życiu naszym przyjdzie przyjść różne doświadczenia, różne próby. I to Boże Słowo nam pokazuje w ten sposób, że żebyśmy, jak to mówi ten werset, co przeczytam? Przeto pomyślcie o tym, który od grzeszników zniósł tak wielkie sprzeciwy. Żebyś, może i przyjdzie na nas, bracia, siostry. No na mnie też przyszło jakieś tam doświadczenie. Dzięki waszym modlitwom i dziękuję Bogu naprawdę za to. Przeszedłem. Ale nie mamy upadać właśnie, bo my z każdym dniem w naszej pielgrzymce się przybliżamy. No nie wiemy kiedy, bo tak powiedziałem, może przyjść no w każdej chwili Pan Jezus. Na głos trąby pisze, no nie? Ale my nie upadajmy, aż nie zawracajmy też. My tylko pielgrzymi jesteśmy, przychodniami. Na chwilę pojawiliśmy się. Bóg nas powołał do tego, abyśmy właśnie odziedziczyli to dziedzictwo nieznikome, nieskalane, jak pisze, bracia i siostry. Może nieraz jest tak w życiu naszym, że zastanawiamy się albo zatrzymamy się. Nie róbmy tego, jak mówi Boże Słowo. Idźmy za naszym Panem. A to wręcz przeciwnie, to jest napisane, że biegnijmy i patrząc się na Jezusa. Mamy wzór doskonały w Jezusie Chrystusie, drodzy bracia, siostry. Mamy wzór właśnie w Jezusie Chrystusie. On jest dla nas przykładem. On nam pomaga, On nas wzmacnia, daje nam siły. Ja wiem, że to ciężko jest nieraz. Jak sam przeżyłem to po prostu, wiecie, nawet jak chorowałem, to powiem, to nie jest czas już na modlitwę. Nie ma człowiek sił fizycznych. A może jak teraz jest właśnie czas, kiedy mamy siły właśnie, no, aby modlić się, aby szukać właśnie, aby biec za Jezusem. On jest naszym naśladowcą właśnie. A my pielgrzymujmy do tego miasta górnego, właśnie do tej ojczyzny. Tam jest nasza ojczyzna. Do tego powinniśmy dążyć. Tego, to nasze powinno być pragnienie. Jak list do Kolosan tak pięknie mówi, jeszcze wspomnę właśnie tam, on tam mówi w ten sposób, że tego, co w górze szukajcie. Gdzie Chrystus jest. Jak On się objawi, to i my się objawimy w ten czas. Bracia i siostry, niech Pan Bóg nas wszystkich błogosławi i napełnia swoim pokojem. Amen.